Pierwsza pętla Rajdu Chile za nami. E, odcinki są przepiękne. E, nie znam ich, więc trudno mi po nich szybko jechać. Jest dużo ślepych zakrętów, o czym przekonało się wielu kierowców e, i w latach ubiegłych, i już w tym roku. E, staram się znaleźć dobry feeling, choć jeszcze w tej chwili nie jest to to, co powinno być. E, ale mm, jesteśmy po trzech odcinkach specjalnych, e, jest ok. E, wracamy do serwisu. Mm, Na pewno będziemy starać się jeszcze coś poprawić. E, Teraz już może będę trochę więcej pamiętał, e, aczkolwiek no, to jest, e, to jest mnóstwo zakrętów, mnóstwo podobnych zakrętów. E, e, Odcinki są piekielnie szybkie i bardzo wąskie, więc nie ma gdzie popełnić błędu, więc jak tylko troszkę e, się wahasz, to, to od razu tracisz czas. E, Natomiast e, tak, staram się mieć coraz więcej przyjemności e, z jazdy, a jednocześnie gdzieś tam e, walczyć. Nie chcę popełnić głupiego błędu, ale e, wszystko się może oczywiście zdarzyć. E, Jesteśmy w grze, e, jedziemy do serwisu i zobaczymy, co będzie dalej.